Cześć, dzień dobry, Andrzej Barć. E, pojedziemy dzisiaj do Lasu Wolskiego, tak jak obiecałem w poprzedniej audycji. E, problem polega na tym, że mam półtorej minuty do odjazdu sto trzydzieści cztery spod Cracovii Stadion. E, jestem pod Muzeum Narodowym, muszę tam dobiec. Mam nadzieję, że kierowca e, poczeka, zobaczy. E, jak nie, to trzeba będzie trochę czekać na zimnie, jest jakieś cztery stopnie, nie chciałbym naprawdę. Chociaż i tak w lesie trzeba będzie czekać, to w sumie tam. Ale w przyjemniejszych warunkach. No nic, może się uda. E, tymczasem witam Was i zapraszam na dziś. No, udało się. Dziękuję.
Następny przystanek Cracovia Błonia.
Las Wolski to największe zbiorowisko drzew na terenie Krakowa. Jest naturalnym parkiem leśnym, chętnie odwiedzanym przez krakowian w celach rekreacyjnych i przyrodniczych. Położony jest w odległości ośmiu kilometrów od centrum Krakowa, na powierzchni około czterystu sześćdziesięciu dwóch hektarów. Porasta trzy wzgórza na terenie południowo-wschodniej części Jury Krakowsko-Wieluńskiej, Sowiniec, Pustelnik i Srebrna Góra, trzysta dwadzieścia sześć do trzystu pięćdziesięciu ośmiu metrów nad poziomem morza, około sto metrów ponad Błoniami Krakowskimi. Ukształtowanie terenu jest bardzo zróżnicowane przez strome stoki, doliny i wąwozy, co jest typowe dla skał wapiennych, na których ten las jest położony. Porośnięty jest przez drzewostan liściasty i mieszany, w dużej mierze przez dęby, buki i brzozy, a ogólnie przez trzydzieści dwa gatunki drzew. Ze zwierząt mieszkają tu sarny, borsuki, jenoty, czy też rzadkie gatunki ptaków, jednak ciężko znaleźć informacje na ten temat. O niektórych powiem później w tej audycji. Dziękuję. Florę i faunę chronią tu dwa rezerwaty, częściowy, Panieńskie Skały i ścisły, Bielańskie Skały. Przez las wytyczono osiem szlaków spacerowych, a także rowerowy i konny. Jak przeczytałem w internecie, użytkowanie lasu jest tak ukierunkowane, by nie naruszyć jego rekreacyjnego charakteru. Dąży się do zachowania drzew starych, dziuplowatych, zasiedlonych przez ptaki, drzew pomnikowych oraz szczególnie pięknych, wiekowych okazów. Przyjrzyjmy się temu wszystkiemu od środka. Jest około pięć stopni.
Um, ale pogoda na dziś to maksymalnie chyba czternaście piętnaście i słońce. I już w tej chwili widzę, że to słońce miało wstać chyba dziesięć minut temu. No i chyba wstało, tylko no niestety są chmury, ale myślę, że ono tutaj zaświeci i wtedy więcej ptaków się uaktywni, chociaż już słychać coś. Są kowaliki, są sikory bogatki i mazurki, które tu właśnie, ponieważ idę teraz mm, wzdłuż jakby wschodniego ogrodzenia zoo, tutaj zawsze te mazurki były, a wiosną również szpaki, więc tu mamy taką namiastkę trochę mm, wsi, miasta jeszcze, ale jak się pójdzie tam dalej, to już jest las. Chociaż Las Wolski, jak mówiłem, to tak naprawdę park leśny, no ale w zasadzie gatunki, które tu występują, no to mogą nam niekiedy wskazywać, że to może być las typowy. Rudzik się niepokoi, ale jego słabo słychać. Ping, ping, ping. To jest właśnie sikora bogatka. Tu i takich dźwięków właśnie w sezonie jesienno-zimowym jest, jest mnóstwo. Właśnie chcę dzisiaj pokazać, że mimo tego, że jest listopad, to, to nie ma wpływu na hałas w lesie ptakowy. Oczywiście jest mniejszy niż wiosną. Jest uboższy, ale również można dużo ciekawych dźwięków znaleźć. Nie śpiewów, tak, ale głosów kontaktowych, głosów zaniepokojenia, alarmowych. Jest tego dużo. Ping, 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 ci, ci, ci. No to właśnie sikora bogatka. Podejdziemy sobie do niej. No i sikora może jeszcze będzie. Typowe dźwięki takie ping, ping, ci, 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 ci. No to właśnie sikora bogatka jesienią i zimą, ale tutaj mamy kowalika. Dużo kowalików słyszę. Podejdziemy sobie. Twi, twi, twi. O, tu przed chwilą nam się kos zaniepokoił. To właśnie kos czegoś się przestraszył. O, już mamy tarczę słońca. Kowalik. No mówiłem, że śpiewów nie ma, ale jednak jest. Kowalik przed chwilą śpiewał nam. Tam, tam dalej, dalej. Bo to ćwi, ćwi to taki głos kontaktowy. Niestety to wszystko jest takie dynamiczne. To <laughs> będę mówił, to jest to, za chwilę to jest to. Także trzeba słuchać bardzo uważnie.
No zapach taki ciekawy, bo jesteśmy przy wybiegu z końmi. Ale tak przyjemnie, przyjemny ten zapach. Problem w Lesie Wolskim jest taki, że tutaj od wschodniej strony i południowej przebiega droga em, no, do Oświęcimia przez Bielany i to wszystko słychać. Słychać też autostradę. No i tutaj mamy jednak normalne drogi, mimo wszystko też i właśnie o, samochód. Także niestety to jest minus. W Lesie Wolskim jest to ciekawe właśnie, że mamy zoo, więc tu oprócz ptaków, czasem jak nie ma ptaków, to można usłyszeć jakieś ciekawe odgłosy z zoo. Tutaj mamy chyba wybieg kopytnych. Posłuchajmy. Nie, to są ludzie. Szczerze mówiąc, nie wiem, co oni robią. Podjechali samochodem i... Też słyszałem, że tak wygląda nawoływanie żubrów. Mam nadzieję, że nic z zoo nie uciekło. Kopytnego nie było, ale się kowalik przestraszył. Ćwi, nam tutaj. A tu jest dzięcioł duży. Ciuch. I znów kowalik, ćwi, ćwi. Dwa. No przynajmniej dobrze, dobrze go zapamiętacie. Ale podejdźmy do dzięcioła. O, dwa też są dwa. Też się niepokoją. No i co? W każdym razie ciuch, ciuch, dzięcioł duży. Zresztą nie tylko duży. A tu mamy bogatki. No przysłuch- przysłuchajmy się im trochę. Jak sroka troszkę można by powiedzieć. Tylko sroka to robi bardziej głośniej i tak bardziej atakuje jakby tym dźwiękiem. To jest głos zaniepokojenia. Coś im tu nie pasuje.
Ale powiem wam, że tak jestem już na tyłach zoo, gdzie hałas jest mniejszy niby, chociaż tam jakieś zaczęły się prace, brzmi to jak odkurzacz do liści. Ale niestety jest szum, pojawił się z autostrady. No i niestety tego nie, nie unikniemy. Jak jest cieplej wiosną i latem, no wtedy mm, dźwięk nie roznosi się tak dobrze jak teraz, gdy jest chłodno, więc, więc bywa, że nawet nie słychać żadnych odgłosów cywilizacji. Ale chciałem powiedzieć, że właśnie tu na tyłach zoo e, <laughs> bardzo dobrze czuć zapach wilka grzywiastego. Silny, silny zapach, taki... Oj, no, no nie wiem do czego porównać. No, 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 no musicie przyjechać, żeby zobaczyć. Niepowtarzalny. Właściwie to jego wybieg jest e, po zachodniej stronie zoo, można powiedzieć, południowo-zachodniej, ale już tutaj jakoś tak na tyłach już czuć. Lew się nie odezwał, on tu mnie też zawsze wita o poranku, gdy słońce wschodzi i gdy zachodzi, też zawsze ma taką serię ryków, zresztą para lwów. Lubią krzyczeć też małpy, gibbony chyba, szympansy. Był swego czasu tam przy, przy koniach wybieg z żurawiem. Nie wiem, czy dalej jest, on też zawsze rano sobie gruchał tak cichutko. Mniejsze koty też jakieś tam, coś, coś było słychać, nie pamiętam. Czasem właśnie jakiś kopytny się odezwie. Osioł kiedyś mnie zaskoczył, bo brzmiał trochę jakby ktoś otwierał wielką, nienaoliwioną bramę. Posłuchajmy, to nie jest na żywo. No właśnie, ciekawe. A do tego oczywiście tam przy kasach pa-, papugi, różne ptaki wodne bywają. Znowu ten kowalik ćwićwika. A ja jestem na skrzyżowaniu Alei Żubrowej i do Kopca. Aleja do Kopca tak się nazywa i właśnie nią teraz idę. Oczywiście do Kopca Piłsudskiego. No powiem wam, że pierwszy raz się spotkałem z takim zamieszaniem kowalikowym. Nie wiem, o co chodzi. Dużo ich tu dzisiaj. Nie było nigdy tak. Z rzadszych ptaków, jakie tutaj ja spotkałem, to był krogulec, um, ptak drapieżny, muchołówka białoszyja. No mi się nieodzownie kojarzy z górami, zresztą i takimi pogórzami. Kowaliki.
Zresztą tam występuje głównie właśnie muchołówka białoszyja w terenach górzystych, Ehm, tak jak muchołówka mała. Ta muchołówka białoszyja posiada bardzo niepozorny śpiew, bo to jest tak kilka sylab, trochę wyżej, trochę niżej, takie dużo bogatsze ma muchołówka mała, a z kolei najuboższy ma muchołówka szara, bo jest to, jej śpiew to tylko takie popiskiwania wysokie. Mm, więc no, <laughs> myślę, że chyba najuboższy śpiew z naszych polskich ptaków. A trzecim takim rzadkim ptakiem jest dzięcioł średni. Tak, ja go tutaj dopiero spotkałem. Mówi się, że niby taki popularny, ale no ja tu pierwszy raz go spotkałem. O, i cisza totalna. O, o, to jest to. To jest ten moment, kiedy cały las wybrzmiewa jednym wielkim hukiem i to bardzo basowym. Niestety tego tu nie będzie chyba słychać. Eee, gdyż z lotniska startuje, no, no znacie go, taki stalowy ptak, taki duży. Tak, z lotniska startuje samolot. Wtedy właśnie cały las e, rozbrzmiewa tym hukiem. O proszę, do kopca dotarłem Piłsudskiego. To znaczy tak prawie. To znowu się kos zaniepokoił, przestraszył. On ma takie wybuchy właśnie, takie bardzo charakterystyczne. Zbliża się zima, e, zbliża się też dokarmianie ptaków. Zaczekajmy z tym dokarmianiem, dopóki e, zima nie przyjdzie na dobre. Czyli dopóki śnieg nie spadnie i, i temperatury zejdą poniżej zera. Dlatego, że listopad to jeszcze ostatni czas, kiedy ptaki um, odlatują albo przelatują przez nas, przez nasz kraj. Powiedzmy sikory czy drozdy są zdecydowane, że chcą um, polecieć trochę bardziej na zachód, ale w momencie, gdy będą widzieć e, wysypane ziarna, jakiś słonecznik, możemy zmienić ich decyzję i zostaną wtedy na zimę, ale mogą być, mogą nie być gotowe na te trudne warunki e, zimowe. Zaczekajmy z tym spokojnie, e, nie zmieniajmy ptakom naprawdę decyzji, które podjęły zgodnie ze swoją naturą, zgodnie z instynktem. E, tak naprawdę dokarmiając, jak mówił doktor Andrzej Kruszewicz, Kowalik, a któż by inny. Tak naprawdę dokarmiając, jak mówił doktor Andrzej Kruszewicz, dokarmiając nie uratujemy żadnego zagrożonego gatunku. E, najwyżej kilka osobników, to już mówiłem też w ptakofonii. My robimy to tylko dla przyjemności, więc spokojnie, gdyż zima przyjdzie na dobre, wtedy zabierzmy się za dokarmianie, a pozostawmy ptakom wolną rękę, wolne skrzydło.
Dzięcioł! Właśnie, coś go zaniepokoiło, dzięcioł duży. Kolejną rzeczą, o którą chcę, o której chcę powiedzieć, jest czyszczenie budek lęgowych. Kto ma budkę lęgową na działce, w ogrodzie czy na swoim osiedlu? Teraz od połowy października do końca lutego może ją oczyścić. Oczyścić z gniazda, ze wszelkich właśnie rzeczy, które tam są. Gniazd niekoniecznie ptaków, może, może trzmieli czy os, szerszeni. Usunąć wszelkie pasożyty ptasie i tym samym przygotować budkę do kolejnego sezonu. Ptaki śpiewające mają taką cechę, że budują swoje gniazda co roku od nowa. Dlatego musimy zrobić im miejsce, by mogły zrobić gnia- nowe gniazdo wiosną właśnie. Najlepiej takie czyszczenia przeprowadzić, gdy temperatura będzie niższa, około no, pięciu stopni, gdy te wszystkie już pchły, roztocza, pasożyty zostaną wymrożone. Zdarzają się czasem przypadki, że ludzie otwierając budkę dostają po prostu w twarz właśnie tymi różnymi pchłami, niestety. Mój tata tak miał na przykład i no, trzeba na to uważać, więc dlatego najlepiej troszkę poczekać jeszcze. O, tutaj wilk grzywiasty ze swoim zapachem. No, mocny, bardzo mocny. Tam kolejny stalowy ptak poleciał. Doszliśmy do ptaków, do papug. Nie będę wam tu mówić, jakie to są ptaki, bo nie znam się na tych niepolskich, przyznam się szczerze, ale się douczę spokojnie. Podszedłem trochę bliżej ogrodzenia. W sumie dziś naliczyłem dwanaście gatunków. Nie o wszystkich mówiłem, bo były na przykład bardzo gdzieś daleko i trudno by było je nagrać. Były to bogatka i modraszka, to sikory, kowalik, rudzik, raniuszek, dzięcioł duży, kos, mazurek, zięba, trznadel, gil i czyż. No nie ma rewelacji, jeśli chodzi o liczbę i jakość yy, gatunkową. Bywało lepiej, to prawda, ale zawsze miło tu przyjechać, odpocząć od tego huku wielkomiejskiego i poszukać jakichś ciekawych gatunków. Ten park ma duży potencjał, jeśli chodzi o, o gatunki ptaków. Wiadomo, najlepiej jest wiosną i wtedy no, szczególnie zachęcam, by tu przyjechać, zwłaszcza rano.
Podejdziemy sobie do kierowcy. Dzień dobry. Lubi pan jeździć tą trasą właśnie tutaj do Lasku Wolskiego?
No i bardzo przyjemna trasa.
A jakieś takie jeszcze miejsca pan lubi? Czy takie przyrodnicze może, czy nie wiem?
No najbardziej po wioskach można powiedzieć, bo aglomeracja dlatego, że no jest cisza, spokój.
Mhm. No, właśnie, no najprzyjemniej.
Nie ma tej korków, smogu.
Tutaj szczególnie. Ile jeszcze dzisiaj kursów?
No proszę pana do trzynastej, także dzisiaj dziewięć godzin jest.
Ojej. Mhm.
Od trzeciej czterdzieści siedem.
Do szerokości.
No dziękuję.
No to wracamy. Ja dziękuję za uwagę, bo dzisiaj była bardzo potrzebna. Do usłyszenia. Andrzej Barć. Cześć.
Następny przystanek Baba Jaga. Na żądanie.